Witam Was serdecznie, tutaj Piotr. Mieszkam w Chinach, jeżeli ktoś by pierwszy raz tutaj na moim kanale wylądował. <laughs> Jestem w tej chwili w Pingxiang, jest to dzielnica Shenzhen. I chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o nowej wizie, która zaczyna funkcjonować od 1 października. O wizie, która może być również dla Was. O czymś, co może również rzucić ziarno w Wasz tok myślenia, gdzie zastanowicie się na przykład, co z dalszą Waszą karierą. Po raz pierwszy w historii Chin obcokrajowiec może przyjechać tutaj nie na zaproszenie, nie na zatrudnienie. Jeżeli jest w tej grupie, która kwalifikuje się do tej wizy, może przyjechać tutaj i samodzielnie zacząć działać. Samochody autonomiczne tutaj, tak jak widzicie po lewej, tam na wprost pojechał. No, to już jest tutaj praktycznie codzienność. My tutaj jeździmy z żoną, dosyć często korzystamy. No czy dobra, no my korzystamy, no dobra, żona korzysta dosyć często z tych przejazdów. Na chwilę obecną te przejazdy są praktycznie darmowe. To są jakieś opłaty rzędu 2 RMB, 4 RMB, czyli praktycznie nic. Czyli za odległość, którą na Didi, czyli takim waszym Uberze, my pokonujemy, płacimy w granicach 18 RMB, no to jadąc takim samochodem to płacimy w granicach 2 RMB. Ale okej, idziemy dalej odnośnie tej wizy. Nowa wiza K to praktycznie zaproszenie do Chin osób z dziedzin takich jak technologia, inżynieria, matematyka. W Europie może to jakiś potężny element globalnej rywalizacji o talenty. I tak jak napisał Guardian, Chiny tworzą coś w rodzaju globalnego magnesu dla naukowców. Podobnego do tego, czym był Silicon 20 lat temu praktycznie. Miasta takie jak Shenzhen, Hangzhou, Szanghaj już praktycznie przygotowują bardzo duże programy wsparcia dla posiadaczy takich wiz. Powiem Wam trochę, co mówią o tym eksperci, bo niektórzy eksperci zauważają, że to nie tylko otwartość, ale też precyzyjnie zaplanowany filtr. Chiny chcą ściągnąć ludzi, którzy wniosą realny wkład w rozwój sektorów strategicznych, tam półprzewodników, sztucznej inteligencji, zielonej energii, transportu autonomicznego. Pozdrawiam Sławka. Dla kandydatów to dosyć ogromna szansa. Poczekajcie, ja tak muszę uważać.
Dla kandydatów jest to dosyć duża szansa, jest to ogromna szansa. Procedura wizowa, o której mówią, ma być praktycznie uproszczona, czas oczekiwany skrócony do kilku dni, a sama wiza umożliwi wielokrotny wjazd i długoterminowy pobyt na terenie Chin. Część posiadaczy będzie mogła ubiegać się o stały pobyt, jeśli ich praca oczywiście zostanie uznana za ważną dla rozwoju kraju. W praktyce ta wiza to nie tylko dokument, nazywają to symbolem nowej epoki, epoki, w której Chiny chcą być nie tylko centrum produkcji, ale także centrum wiedzy, technologii i kreatywności. Uważam, że jedno na pewno jest pewne. Ta światowa rywalizacja o talenty dopiero się zaczyna, a Chiny właśnie wchodzą do tej gry z nową kartą i to z nowym pomysłem i z pomysłem, który na pewno będzie bardziej dostępny. No to jest tyle, co mogę Wam powiedzieć o tym, co się mówi o tej wizie. To jest tyle, co mogę Wam powiedzieć, że się opowiada o niej. A ja mam swoje inne przemyślenia. Po analizie ilości osób kończących studia, po analizie ilości inżynierów, którzy są w Chinach, po analizie sposobu nauki, specjalizacji i po tym, co Chiny osiągnęły już w tej takiej i w AI, i również w tej całej technologii, moje przemyślenie jest trochę inne. Moje przemyślenie jest takie, że nie widzimy pewnej rzeczy, nie widzimy pewnego faktu. Nam się wydaje, że Chiny nie posiadają naukowców. Nam się wydaje, że jest ich za mało. Nam się wydaje, że możliwe, że mają słaby poziom nauczania. Takie są nasze pierwsze wrażenia. Natomiast czy przeanalizowaliście sytuację taką, że tu jest trochę dodatkowo inny pomysł? Że tu nie jest tylko pomysł na ściągnięcie tych specjalistów, ponieważ ich tutaj brakuje. Może jest tutaj sztuka wojny. Może jest tutaj sytuacja taka, że nie jest tylko ważne to, ilu my ściągniemy nowych specjalistów, ale może jest ważne to, ilu tych specjalistów nie będą miały inne kraje. Warto o tym pomyśleć. Warto o tym pomyśleć, jeżeli zaczynamy tak często bardzo płytko i bardzo w takim płaskim systemie oglądać i postrzegać Chiny. Widzicie, co się dzieje tutaj na zewnątrz. Tu są wszędzie budowy. Otwierają nam, na tej wsi, gdzie ja jestem, otwierają nam następne linie metra. Ale też musimy pamiętać, że Pingxiang, czyli to miejsce, gdzie ja akurat tutaj jestem, to jest miejsce, które władze Shenzhen właśnie przeznaczyły na tą high technologię. Tutaj mamy uniwersytet, Tutaj mamy szkoły, tutaj mamy dużo, bardzo dużo młodych ludzi. Ludzi, którzy ściągają tutaj na te uczelnie naprawdę z wielu, z wielu miejsc w Chinach. Dlatego, kochani, moje zdanie jest takie, że to nie jest kwestia, że Chiny nie mają fachowców, jeżeli chodzi o naukowców. Na pewno każdy, jeden, drugi, trzeci, 10, 50, 100, na pewno oni się przyczynią do jeszcze szybszego wzrostu. Na pewno, to tam nie podlega dyskusji, tylko jest pytanie, czy ten procent, 1%, który może uzupełnić kadry chińskie, czy ten 1% nie będzie tak olbrzymim procentem, że zuboży kadry w innych państwach na całym świecie. Nie wiem, zobaczymy. To są tylko moje i wyłącznie przemyślenia. Jaka i będzie prawda, jak to wygląda, o, to się okaże. Ok, ja się z Wami żegnam. O kurczę, tu nowy budynek powstał. Ja się powoli z Wami żegnam. Życzę miłego dnia, przemyśleń, ale również życzę Wam, żebyście się może załapali na taką wizę. Także wszystkie osoby, które mają jakiekolwiek, kwalifikują się w tych kryteriach, niech szukają sposobu na dotarcie właśnie do Chin. Pozdrawiam Was serdecznie. Piotr z Chin. Do usłyszenia.